Cześć, witajcie, z tej strony Ekspert, a to jest kolejny odcinek Super Game Show Majster, w którym poruszę temat francuskiej wersji teleturnieju Fort Boyard, a konkretnie sezonu dwa tysiące dziewiątego. Sezon dwa tysiące dziewiąty jest równocześnie jubileuszowym dwudziestym sezonem teleturnieju, który doczekał się wielu nowości, czyli nowego logotypu, który był używany do dwa tysiące osiemnastego roku, nowej oprawy graficznej, która obejmuje czasomierz na zadania z kluczami i wskazówkami, belki, na których przedstawiani byli uczestnicy, ekrany z wyświetlonymi stanami kluczy i wskazówek. I dodam tutaj, że ekranów ze wskazówkami w poprzednich latach nie było, oraz czasomierza na zadania ze wskazówkami i na etap zbierania złota. W sezonie dwa tysiące dziewiątym program doczekał się również zupełnie nowej czołówki, stworzonej w technologii trójwymiarowej. Czołówka ta była wykorzystywana do dwa tysiące piętnastego roku, jednak w tym czasie zdążyła zostać kosmetycznie zmodyfikowana. Drużyny, tak jak w poprzednich latach, sześcioosobowe, a w jednym z odcinków wystąpiła nawet drużyna siedmioosobowa. Stroje były takie same jak w poprzednich latach, a co do obsady, to tutaj praktycznie nic się nie zmieniło, jednak pod tym względem był to sezon szczególny, gdyż w dwa tysiące dziewiątym roku Angael Richaud po raz ostatni współprowadziła ten program z Olivierem Minem, a także był to ostatni sezon z trzema karłami, gdyż w dwa tysiące dziewiątym roku aktor grający Pastą po raz ostatni wystąpił w Forcie Boyard. Ogólnie odcinków w dwa tysiące dziewiątym roku było dziesięć, natomiast oprócz głównego programu latem na antenie France dwa wyemitowano piętnaście odcinków programu The Best of Fort Boyard oraz pięćdziesiąt dwa odcinki Listan Fort, gdzie przypominano różne sytuacje i zadania z poprzednich sezonów. Przechodzimy teraz do zasad. Z reguły gra niemalże od razu rozpoczynała się od etapu kluczy, jednak nie tym razem. Na samym początku cała drużyna ma do wykonania zadanie, którego wykonanie dawało możliwość wykonania jeszcze jednego zadania fizycznego po ukończeniu podstawowego czasu na klucze. Tutaj należało otworzyć skrzynkę, aby napełnić szklankę żółtą wodą. Skrzynka była zamknięta na trzycyfrowy kod i aby go zweryfikować, drużyna musiała drewnianymi szpachelkami zdrapać warstwę ścieralną na dwóch tabliczkach, które znajdowały się w różnych miejscach na forcie. Na tych tabliczkach znajdowało się sześć cyfr i te cyfry, które występowały zarówno na pierwszej, jak i na drugiej tabliczce, tworzyły kod do skrzynki. W tym zadaniu należało się spieszyć, gdyż woda uciekała ze zbiornika wraz z rozpoczęciem tego zadania. Gdy kod został wprowadzony poprawnie, skrzynka otworzona, a w szklance woda się przelała, zadanie zostało wykonane, a drużyna zyskiwała dodatkowe fizyczne zadanie na zdobycie klucza. Następnie po wybrzmieniu gongu było odmierzane czterdzieści pięć minut na zadania z kluczami. Reguła tej części programu była niezmieniona, zadania fizyczne w komnatach fortu na czas, odmierzany klepsydrą i oprócz tych zadań były również dwie zagadki na wieży zagadek u ojca Fura. W grze należało zdobyć siedem kluczy, aby móc otworzyć bramę, prowadzącą do skarbca. Wprawdzie można było zdobyć minimum pięć kluczy, aby brama została otwarta, ale wtedy brama była otwierana do określonego momentu. Jeśli drużyna zdobyła więcej niż siedem kluczy, pozostałe klucze były wymieniane na wskazówki. Po upłynięciu czterdziestu pięciu minut w razie wykonania początkowego zadania, drużyna miała szansę na zdobycie jeszcze jednego klucza w zadaniu dodatkowym. Po etapie kluczy drużyna udawała się do sali ze skrzynkami, gdzie można było zdobyć skrzynkę z dodatkowym złotem i przy okazji uwolnić więźniów, którzy trafili do więzienia na etapie kluczy. W sali ze skrzynkami były wykonywane dwa zadania na czas, w których należało zdobyć czterocyfrowy kod do tak zwanych sejfów, w których było ukrytych osiem metalowych trójkątów z otworami w różnych miejscach. W tych zadaniach brał udział jeden więzień i jedna osoba z drużyny. W przypadku braku więźniów w zadaniu brały udział dwie osoby z drużyny. Natomiast w przypadku, gdy do więzienia trafiło więcej niż dwie osoby z drużyny, wtedy dwóch więźniów bierze udział w zadaniu. Czas na zadanie dobiegał końca, gdy światło na polu gry gasło, a więźniowie byli uwalniani niezależnie od rezultatu. W sumie w zadaniach można było zdobyć szesnaście metalowych trójkątów. Ostatecznym zadaniem w etapie było dopasowanie metalowych trójkątów do pól na dużym trójkącie i aby uzyskać właściwą skrzynkę spośród trzech, należało zakryć w pełni dwa kolory na trójkącie oznaczające niewłaściwe skrzynki. Zadanie było na czas odmierzany przez pięć słupków czasowych. Jeśli żaden kolor nie został w pełni zakryty, z sali zostały zabierane wszystkie trzy skrzynki. Jeśli zakryty był jeden, zabierane były dwie skrzynki, a jeśli zakryte zostały dwa kolory, zabierana była jedna, ta właściwa skrzynka. Trzecim etapem w grze były wskazówki, które również zdobywało się przez wykonywanie zadań fizycznych lub odgadnięcie zagadki ojca Fura. Tutaj za niewykonane zadanie nie szło się do więzienia, a w razie upłynięcia czasu wskazówka eksplodowała. Na wskazówki przeznaczone było dwadzieścia minut, a jeśli zostawało coś z czasu na klucze, było doliczane do czasu na wskazówki. Przed ostatnim etapem w grze jest sala rady, gdzie można zdobyć dodatkowy czas na salę ze skarbcem i podobnie jak w poprzednich latach są cztery słupki czasowe, jednak tym razem mamy małą modyfikację, gdyż do dwa tysiące ósmego roku w każdym pojedynku można było zdobyć piętnaście sekund dodatkowego czasu, lecz w dwa tysiące dziewiątym roku czas można było zdobyć w trzech pojedynkach, a słupki czasowe zawierały dziesięć, dwadzieścia i trzydzieści sekund. Czwarty słupek to był tak zwany słupek pułapka, przez który w razie porażki można było stracić piętnaście sekund. Tak jak w poprzednich latach były cztery pojedynki i tym razem po ujawnieniu każdej gry drużyna decydowała, o jaki czas zawodnik będzie grał. Wybrany słupek podświetlał się na niebiesko lub czerwono.
W sumie można było zdobyć jedną minutę dodatkowego czasu. Ostatnim etapem była sala ze skarbcem i zbieranie złota. Podstawowy czas na ten etap wynosił trzy minuty. W razie porażek we wszystkich grach w sali rady dwie minuty i czterdzieści pięć sekund, a w razie wygranych wszystkich gier cztery minuty. Wcześniej w razie braku kluczy wymieniało się na nie wskazówki. Jednak w sezonie dwa tysiące dziewiątym do uzyskania brakujących kluczy należało poświęcić jednego lub więcej graczy z drużyny, co w pewnym stopniu ją osłabiało. Po opuszczeniu dźwigni przez prowadzącego czas na tą część gry ruszał, a brama podnosiła się wysoko do poziomu, który wskazywała ilość kluczy w zamkach. W tym momencie uczestnicy odkręcali kapsuły, aby poznać słowa wskazówki. W razie potrzeby uczestnicy mogli otrzymać kolejne wskazówki przez wsadzenie ręki w głowę tygrysa, jednak ta czynność eliminowała danego uczestnika z dalszej gry. W razie pomysłu na hasło uczestnicy ustawiali się na polach z literami lub ustawiali na nich kule. Po przekręceniu głowy tygrysa przez felindrę ustawione hasło było weryfikowane. W przypadku poprawnego hasła złoto sypało się ze skarbca, a zadaniem uczestników było zebranie go jak najwięcej. Oprócz złota w skarbcu znajdowało się również sześć kluczy do skrzynek z dodatkowym złotem. Po zamknięciu bramy i upłynięciu czasu, w razie gdy nikt nie został po drugiej stronie, bo wtedy za uwolnienie tej osoby drużyna traciła całe złoto, drużyna przystępowała do otwierania skrzynki z dodatkowym złotem. Skrzynki znajdowały się przy wadze i były już pozbawione kolorów. Na początku, w razie gdy była więcej niż jedna skrzynka, drużyna ustalała, która ma zostać otwarta. Uczestnicy mogli wykorzystać tyle kluczy, ilu brało ich udział w wynoszeniu złota. Gracze nie zdobywali dodatkowej nagrody w razie, gdy żaden klucz nie pasował do skrzynki lub w razie wybrania niewłaściwej skrzynki. W razie otwarcia właściwej skrzynki zawartość była wsypywana do uzbieranego złota i całość była przesypywana do wagi w celu określenia kwoty w euro i odcinek dobiegał końca. Na koniec dodam jeszcze, że był to jedyny sezon, gdzie drużyna mogła śledzić swój postęp w grze na tak zwanej kolejce, która znajdowała się pomiędzy pierwszym a drugim piętrem fortu na wewnętrznej ścianie naprzeciwko wieży zagadek, którą operował Pasmurail. I na tej kolejce znajdowało się trzynaście zadań na klucze, dodatkowe zadanie, łamigłówka ze skrzynkami, pięć zadań na wskazówki, sala rady i etap ze skarbcem. Na każde obecnie wykonywane zadanie wskazywała czerwona strzałka, a przy każdym wykonanym zadaniu pod spodem widniała odczepiona druga strona tabliczki z symbolem klucza, wskazówki i tym podobne. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o sezon dwa tysiące dziewiąty Fortu Boyard. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.